Przypomniałem w swoim słowie niezwykłą pieśń Panie dobry jak chleb, kiedy Bóg pozwolił porównać się do chleba nieodwrotnie, czyli uznał, że ten chleb jest wartością najwyższą. Kochani, ja przyrzekam Państwu, że ile sił mi wystarczy, będę starał się, żeby ten chleb był dzielony jak najbardziej sprawiedliwie. Z całego serca dziękuję wszystkim rolnikom w tej gminie, ale również na całym świecie, bo od Was zależy nasze dalsze trwanie.
Ale to, co urosło, to, co dostaliśmy od Boga, musimy poszanować, zebrać i tym się dzielić i tego musi wystarczyć. Chciałem życzyć wszystkim uczestnikom dzisiejszej uroczystości, zarówno tym, którzy przygotowali te piękne dożynkowe wieńce, które są pięknymi ozdobami, żeby właśnie kultywować tą tradycję naszych przodków, żeby po ciężkiej zabawie także umieć się bawić. Chcę powiedzieć, że również z powiatu dofinansowaliśmy występy zespołów, które również będą prezentowały się tutaj. No ale dzisiaj mamy także uroczystość trochę, można powiedzieć, także kolizyjną z tą uroczystością. Mamy dożynki gminno-powiatowo-wojewódzkie w Lelisie. Gdybyście Państwo chcieli również i tam zawitać, to również serdecznie zapraszam. A myślę, że wiele osób będzie krążyło dzisiaj między Lelisem i Kadzidłem, bo występy zespołów mogą być atrakcyjniejsze raz w Lelisie, raz w Kadzidle, a więc też i takie możliwości tutaj dopuszczamy. Zresztą z panem Mariuszem za chwilę musimy udać się do Lelisa, bo tam już też rozpoczęły się uroczystości i też musimy tam być. Także chcę przeprosić za niemożliwość wzięcia udziału w dalszej uroczystości. Także jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Szanowni Państwo, dożynki to wyjątkowy czas, to czas, kiedy dziękujemy i cieszymy się ze zbiorów po ciężkiej pracy i trudzie rolników, całych rodzin zresztą, bo to ciężka praca wszystkich członków rodzin rolniczych. Także gratulujemy i dziękujemy Wam za to, co robicie dla nas. Chciałbym życzyć Państwu miłej zabawy dzisiaj, bo dożynki to czas świętowania, żebyście odpoczęli i naprawdę pobawili się, czy tutaj, czy w Lelisie, gdziekolwiek, bo zasługujecie na to. Także miłej zabawy wszystkim Państwu życzę w imieniu własnym i marszałka województwa mazowieckiego, całego samorządu wojewódzkiego. Dziękuję serdecznie.